Zmieniam styl Olka z twoje 5 minut. O ja pierdolę. Ulubiona postać, nie? O mój Boże. Dwie ulubione postacie z tego uniwersum. Kochani, to ja dzisiaj będę zmieniała Olka w normalny styl. W końcu nie będzie wyglądał jak z***.
Witam w drugim odcinku z serii Zmieniam styl ekipowiczów. Dzisiaj zmienię styl, słuchajcie, Olka z twoje 5 minut. Będzie to, myślę, nie lada wyzwanie,
Poczekaj, chciałbym tylko uprzedzić. Film, który zaraz obejrzysz, to jeden wielki żart i satyra. Proszę nie brać nic na serio. Miłego oglądania.
No to prawda, takiego stylu to generalnie trudno naprawić, nie? Także nie dziwię się.
ponieważ Olek ma taki specyficzny styl. Ubiera on się i w męskie ubrania, i w damskie ubrania, więc naprawdę to jest skomplikowane.
No, zjebany, kurwa.
I oczywiście mam ze sobą koło fortuny na telefonie, na którym będę losować utrudnienia. Pierwsza stylówka, myślę, że zaczniemy na spokojnie, stylówka na co dzień i utrudnienie
Utrudnienie. Zapłać ze swoich pieniędzy, a nie pieniędzy z deali. <gasps> Oni tak, kurwa, nie mam hajsu.
to... O nie! Tylko rozmiar XL.
O Boże, co on zrobi? Utopi się, kurwa.
Myślę, że to by było całkiem
Ale kurwa gówno jebane. Co to kurwa jest? Tarka do ziemniaka?
cool, ale teraz muszę znaleźć jakiś fajny pasek do tych spodni. Ej, to jest fest olkowe.
Dobra, to jest, może być. Po prostu, <laughs> ja tak. Ta sama koszulka, tylko że czarna? Nie no, zajebiste.
Czuję dziewczyny z rozmiarami XL, serio, jakby straszna dyntka jest w sklepach. Więc słuchajcie, myślę, że wybór paraszutów <laughs> będzie dużo bezpieczniejszy niż wybór takich spodni. Wiecie, tutaj sobie można ściągnąć gumkę i będzie to wyglądało całkiem git. Tutaj mam taki crop top.
Ty jesteś kurwa poważna? To już nawet kurwa nie chodzi o to, że to facet założy. To już to jest kurwa obrzydliwe.
To może być fajne, bo te zakończenia zawsze dodają takie dodatkowe, wiecie, faktury
Faktury ciuchom? Faktury to ja będę musiał wam wystawić za rozjebanie mojej głowy. Tymi chujowymi wyborami kurwa modowymi, nie?
ciuchom XL-ka. To będzie bardzo duży crop top po prostu, ale do tych paraszutów myślę, że fajnie by pasowało.
Będziesz mi płacić kurwa odszkodowanie. Kurwy syny.
Dobra, mam opcję. I na przykład bym tutaj poleciała w takie błękitne dodatki. Patrzcie, jak to by cute
Aha. Ja nie wiem kurwa.
wyglądało. Czapeczka taka. I dobra, to jest całkiem ciekawe, podoba mi się. Myślę, że to może wyglądać serio cool. Mamy.
Ta, myślę, że może być dobre, nie? Dawaj jeszcze, Hania, stringi kurwa do kompletu. I pasek brązowy kurwa będzie.
Teraz polecę z outfitem chyba eleganckim. Elegancki
No! No to co? Fit kurwa Paulina? Zrespi się tu czy nie?
outfit, ale jakie utrudnienie. Tylko dział męski.
O nie!
Kurde, ej, u Poli było identycznie. Dobra, spróbuję zrobić coś jak najciekawszego. Ej, serio, współczuję wam, chłopy, że macie tak mało eleganckich rzeczy.
A to rel akurat. A nie, wyjebane w eleganckie, po prostu mamy mało rzeczy, kurwa.
Koszula, garnitur
A jak już są, to zjebane kurwa sprzed 5 lat ta sama kolekcja. Chodzisz stary chodzisz kurwa do sieciówy, a tam czego tak? 4 kurwa działy, koszuli kurwa w kratę. To ty kurwa jesteś Rezi? Co mówił, że vlogów nie będzie kręcił w 2012 roku? Ja pierdolę stary.
i spodnie.
Nie no.
Mi się ogólnie podobają takie, ale co mówisz, że jak papież?
Jak dla Olka stypa, nie?
Za mało slaj, no masz rację.
Za mało co kurwa?
Za mało slaj, no masz
Za mało slay. Młodzież, kurwa. Młodzież w tych czasach, nie? Pojebało wam się.
Chciałabym w końcu komuś zrobić zarąbistą, elegancką stylówkę po prostu.
No to Paulinę musisz, kurwa, zawołać. Co to, kurwa, jest?
Nie jest kolorowa, ale wiecie.
I co, pisze z tyłu Wysocki? A nie, to nie jest, kurwa, Versace.
Słuchajcie, patrzcie, jakiego chaina jeszcze znalazłam.
Szczerze powiedziawszy, kurwa, lepiej już nic nie nosić, nie?
Stylizacja na imprezę, no i losujemy. Outfit z czapką. Zaszłam do Stradivariusa, mimo że on ma tutaj takie
Outfit z czapką, cóż za wyzwanie. Po prostu zrobić outfit i dobrać czapkę.
dziewczęco-romantyczne stylizacje bardziej.
Utrudnienie, nie? Ja to myślałem, że to będzie coś w stylu muszę zrobić zakupy na jednej nodze, albo muszę wydać tylko 500 zł max.
Znalazłam fajne, o i już je widzę, siateczkowe topy z diamencikami. To jest jakby obłęd.
O, siateczkowe topy, kurwa, ja pierdolę, nie?
Zarąbiście to wygląda. Ja sobie nakupowałam na trasę koncertową takie właśnie siateczkowe topy. On kosztuje ogólnie 80 zł, więc nie jest jakiś najtańszy, ale myślę, że to naprawdę stworzy całą stylistykę tej... Nada vibe'u właśnie imprezowego tej stylizacji. No ten bucket jest w ogóle straszny. Musiałabym kupić tą kurtkę, żeby to miało sens. To ma
Olek się tak w ogóle ubiera, czy ona ma wyjebane po prostu do siebie, dla siebie ubiera ubrania? On mówi tak, dobra, ten odcinek, kurwa, dla siebie kupuję to wszystko.
sens. To pod spodem, czapka, kurtka, slay. I teraz mogę tak naprawdę zrobić ze spodniami białe albo czarne, albo
Ale ona mu zmienia styl? No dlatego najłatwiej, kurwa, po prostu
jeansy, ale nie mogą być za eleganckie. O, no chyba, że lecimy klasycznie w paraszuta. Będzie idealnie pasować.
<laughs> paraszuta.
I w ogóle kocham to, że ja określam po prostu jakby, czy jest dobrze, nie pytam, czy jest dobrze Fiego, tylko czy jest slay. Kochani, jest już ze mną Olek, mam dla Ciebie
No Olek już widzę przygotowany, kurwa, w pełni. No dobra, może będą pasować w takim razie, nie?
pierwszą stylizację, jest to stylizacja na co dzień, jest z nami też jury, które będzie oceniać wszystkie outfity i w zależności od tego, który ocenicie najlepiej, prawdopodobieństwo tego, że Olek wylosuje ten outfit, będzie większe po prostu, bo dorzucę wasz głos
On też, o Jezu. On wygląda jak Michael... Ej, kurwa, Michael Jackson? A to dlatego, że tak se zrobił bardzo blady, kurwa, makijaż. I ma bardzo kościste policzka. Stąd może też gdzieś tam takie porównanie.
do puli, więc Oluś, masz tutaj outfit i leć się przebieraj.
Dziękuję bardzo. Lecę się przebieram. Pierwsza rzecz, czapka. Ej, chyba nikt nigdy nie widział mnie tutaj w czapce z daszkiem. Więc ej, nigdy nie miałem na sobie takiej koszulki, ale widzę, że
Haha, no kurwa, nie dziwię się, bo jest tragiczna.
będzie ciekawie. Spodnie, które przymierzałem wiele razy i <laughs> wyglądam fatalnie.
No way.
I mogą być trochę za duże, ale dobra, są ściągacze, będzie dobrze. Taka torebka, o Boże, ej, Hania mega zaszalała.
Dobra, Olek, chodź się pokaż.
Uwaga.
Ej,
O mój Boże, ale kurwa gówno. Wyglądasz, stary, jak fanka Terefere, kurwa, w 2012 roku, która krzyczy: Jay Dabrowski, podpisz mi proszę. SKKF, proszę zrób sobie to zdjęcie.
szczerze?
Prowadzę Ask FM.
Pasuje to do Olka.
Ty, a niech mu ktoś przypomni ten, co mówił kiedyś. Ty, a weź pogadajmy o poglądach, co ty na to?
Teraz przypomniało mi się, że zapomniałem pierścionków, ale były do tego jeszcze takie dwa
Specjalnie go wzięli do tego odcinka, nie? Specjalnie go zabrali do tego odcinka.
bardzo duże pierścionki.
Ej, jak fajnie.
Ale stanął, muszę rozładować jaja? Kto tak kurwa mówi? Rozładować jaja? Napisał Miss Jolson jak coś. Powtarzam, Miss Jolson to napisał. Powtarzam to głośno, Miss Jolson.
W połączenie białego z baby blue bardzo mi się podoba.
Na Olku.
Jedyny minus to spodnie są tak ogromne, że musiałem związać je z tą gumką, ale to taki drobiazg, więc jakby, ale spodnie są.
Ale strasznie fajne są.
No Rick Owens, no... O Jezus, te kostki! Boże!
Ja nie mam pojęcia, jakie tu mogło być utrudnienie, bo ta stylizacja.
Właśnie chciałam powiedzieć, że nie widać tego utrudnienia.
Dziecięcy dział.
Nie.
To nie jest dziecięce.
Nie.
Cała stylówka miała być w rozmiarze XL.
Czy ty byś się tak ubrał?
Raczej nie,
+1.
ale wydaje mi się, że tak, właśnie chciałem to powiedzieć, że
Ale to jest odcinek ze zmiany stylu.
I know, ale chciałam zapytać, bo
fajnie jest zobaczyć siebie w takim trochę innym wydaniu. A tak to w sumie reszta oprócz czapki z daszkiem to mi pasuje.
ja dałam 8 na 10, ponieważ bardzo mi się podoba ta stylizacja, ale wiadomo, zawsze mogło być lepiej, ale jest naprawdę
Ja daję 2 na 10. I Karolek nagle wchodzi i mówi tak, no słuchaj, fajny outfit, jestem, wiesz, jestem tolerancyjny jak mogę, ale...
bardzo dobrze.
No i Pola pewnie da 2 na 10.
Ale wiesz...
Nie, właśnie ja stwierdziłam, że podejdę do tego trochę inaczej i nie będę tego oceniać, jak mi się podoba ta stylowa, tylko jak mi się podoba na Olku i czy do niego pasuje, więc w tym przypadku dałam siódemkę.
Ciężko, nie?
Jest ładnie, jesteś w porządku.
Ja ci dałem nieskończoność. Żartuję, nie
<laughs> Ale kurwa zjeb! Jezu, jak on próbuje... O mój Boże, dobra, weź, weź kolego! Kogo to oszukujesz, nie? Nieskończoność, kurwa. Ja pierdolę, nie?
8. 8, słuchaj, dlatego, że mi się podoba, ale zawsze może być lepiej i sam bym to z chęcią przymierzył. I jestem
A, co on pierdoli? Co on pierdoli? W kto w to kurwa wierzy, co on gada? Sam bym to z chęcią przymierzył. Ja pierdolę, nie? On też nie wierzy, kurwa. Olek też nie wierzy, nie? Może, a chyba, że go Friz wziął na rozmowę i go zmienił. On mówił, że mu się zmieniły poglądy? A, no to git, to git. Spoko, nie? Ale to tak kurwa, no spoko, nie? Luz.
ciekawy, kurwa, jeżeli
No nikt w to kurwa nie wierzą przecież. No nikt w to nie wierzy, nie?
Że ty byś przymierzył tą stylówę?
No!
Ej, oglądajcie odcinek do końca, żeby zobaczyć Dominik.
Dominik przymierzy.
Zobaczyć, co kiedyś mówił o tym ten ziomek w odcinku kurwa Natsu World.
Dostałem kolejną stylówkę, tym razem elegancką, więc tym bardziej jestem ciekawy, co Hania dla mnie wybrała,
Dobra, przecież on w tym outficie wygląda jak początkująca vlogerka z 2011 roku, kurwa, Little Monster. Brakuje jeszcze, że miał tatuaże napisane kurwa mazakiem. I mówi, no, słucham Justin Bieber?
bo jak wszyscy wiemy, rzadko noszę eleganckie ubrania. Strasznie mało rzeczy, co to jest?
Oho, skóra opi... A nie, to nie, to jest to kurwa zjebane gówno.
To jest sukienka. Nie, to nie jest sukienka. Nie, to jest marynarka taka, okej.
Dobra, Oluś, dawaj
Kochany Kacperek napisał, ale bym go zrobił, Blood Trail. I git, spoko, nie?
se outfitem eleganckim. O!
Kurwa, kto w czymś takim chodzi, tak szczerze, nie? Nie no, kurwa, to do spania wypierdalaj, nie? A nie na miasto, kurwa. Szlafrok.
Ej, mega mi się podoba, wyglądasz jak projektant mody dosłownie.
No, taki Rick Owens bym powiedział w Polsce, nie? Taki Rick Owens, kurwa, z Bydgoszczy bym powiedział, nie? Całkiem nieźle, nie?
Kinda pijama, kinda.
Kinda sumo.
Ej, co im się uje, że ciągle mówią? Kinda ten, slay, kurwa, very. O chuj im chodzi? Jesteśmy w Polsce, kurwa.
A co ty powiesz, Olek?
Ja jestem bardzo ciekawy, jakie było utrudnienie przy tej stylizacji, bo ubierając się w tą stylizację
Utrudnienie było takie, że trzeba dobrać jak najbardziej chujowy fit, kurwa. Że jak wyjdziesz na miasto, cię jajkami zaczną napierdalać. Udało się? Myślę, że tak.
sam nie miałem pojęcia.
Jak zobaczyłam dół spodni, że są takie fajne, proste, opierają się na bucie, kurde, podoba mi się, I like that. Tylko mi się nie podobają.
O co im chodzi z tymi, kurwa, ciągle wstawkami? I like that. O chuj im chodzi, kurwa, z tymi wstawkami? W sensie ja też sobie lubię czasami powiedzieć coś od czasu do czasu, ale kurwa.
Wiem, że właśnie Olek idzie w tym na event jakiś właśnie elegancki, jakiś Yves Saint Laurent.
Ale byś slejnął to.
Ale slay, no nie, za... Kurwa, ludzie!
Ja daję 10 i ja daję jako pierwsza, bo dla mnie to jest tak piękne, tak do ciebie to pasuje i tak podkreśla taką
Możecie dawać punkty. Yes!
Ludzie, proszę was.
klasę, że jak będę miała jakiś
Inaczej mogłeś powiedzieć class.
event, to idziesz jako mój chłopak.
50 na 50, więc daję piątkę.
Okej.
Nie jestem przekonana, nie jest źle, ale też nie urzekło mnie to jakoś bardzo mocno.
I tu się zaskoczycie, ale ja daję 9,5, bo generalnie jestem w stanie stwierdzić, że nawet ja bym to ubrała.
Yeah! Call me maybe, kurwa, ten
Co?
Totalnie bym pasowała.
o goofy ass shit, you know what I'm saying?
Totalnie, to nie jest jakieś obcisłe, fajne są te spodnie, opierają się na butach.
No jest z męskiego działu, pola
Nie no, mega, daję na to 3 na 2, bo to jest mega goofy.
Ta marynarka, czy jeżeli to tak mogę nazwać, wygląda jak szlafrok po prostu, więc daję 6,5.
6,5.
No i beka, kurwa.
Dla mnie to wygląda jak piżama, ale na tobie wygląda dobrze w sumie.
Okej.
Dobra, stary, bo ja pierdolę, nie? Błagam, czy ktoś, kurwa, jak on się nazywa? Dominik, kurwa. Czy ktoś pisze o Dominiku? Proszę, niech ktoś zauważy, że liże, kurwa, dupę. Miłego oglądania, ja pierdolę. Nie, wkurwa mnie to, bo u mnie też piszą zawsze pod shotami. Miłego oglądania! Spierdalaj, pisz jakiś komentarz ważny, a nie kurwa miłego oglądania. Miłego oglądania, miłego oglądania, miłego oglądania, kurwa! Wypierdalać! Zapowiada się mega odcinek. To kurwa, kiedy wyście to pisali? Dobra, nikt tego nie zauważa. Same serca, kurwa, w ogóle zero hejterów, nie? Ja pierdolę. Nieźle slejnęli w tych komentarzach, kurwa.
Elegancki teraz na imprezę. Jestem ciekawy, czy będą dużo się różniły, bo jednak to jest bardziej styl, który ja noszę na imprezy niż na pewno pierwsza stylizacja. Ale oj, widzę, że Hania zaszalała z kolorem tutaj, ale zaczynamy od czegoś czarnego. I są to, o, kolejne paraszuty, tylko tym razem czarne i trochę z innego materiału. Następnie mam do tego bucketa różowy, tak jak mówiłem, idziemy w kolor. Następną rzeczą jest, ej, nigdy nie miałem czegoś takiego na sobie. Jestem ciekawy, jak będę w tym wyglądał, bo nie za często odkrywam dużo swojego ciała. I na koniec mam do tego różową, skórzaną, krótką Kurtkę. Także z dodatków to tyle.
Skórzaną? To nie jest jeansowe?
Ubieram się i lecimy.
Ale Ja pierdolę, kurwa hejka Tulenka, nie? Nie, kurwa, to jest hit, hit w chuj, nie? Hejka Tulenka i test plasteliny, kurwa, z Marcelem.
Ta czapka.
Jednak nie jest moim ulubionym outfitem.
Bro, bro. Ale kurwa gówno jebane.
Myślałem, że będę wyglądał w tym lepiej, jak wypakowywałem ten outfit z reklamówki, ale overall są tutaj rzeczy, które mi się naprawdę
Ale overall, no.
bardzo podobają.
Ale overall nieźle slejnięte.
Pod spodem najbardziej.
Nie, akurat ta kurtka i spodnie mi się mega podobają. Jestem w szoku, bo to są pierwsze paraszuty, które przymierzyłem i mi się serio podobają, także.
Paraszuty! To są moje ulubione ze Stradi właśnie.
6, bo mi najmniej, tak szczerze.
Oho, no to nieźle. Kancelujcie go.
Tamte były lepsze. Ten pierwszy mi się bardziej podobał nawet od tego.
Pierwszy bardziej niż ten?
Bo lepiej pasował według mnie do Olka.
W końcu pokazał swoją prawdziwą twarz.
Tak, ale to oczywiście moja opinia tylko. No a tamten przedostatni to kurde, to wiesz, to by się oglądał.
Jak możesz się przypruć do widza, że życzy miłego dnia?
Jak możesz się przypróć do widza? No nie wiem, no, bo ja sobie czasami lubię pooglądać, poczytać sobie komentarze pod filmem, co ludzie sądzą o moim filmie, a wchodzę i jest tak: miłego dnia, miłego dnia, miłego dnia, miłego dnia, miłego dnia, miłego dnia wszystkim, co to oglądają, miłego dnia, miłego kurwa dnia, miłego kurwa dnia, to wszyscy oglądają, miłego dnia, kurwa. Hello Toxic, dobra, widzowie, nie znacie się.
Stylówkę oceniliście najgorzej, na drugim miejscu była stylówka pierwsza na co dzień i na pierwszym miejscu wylądowała stylówka na elegancko, czyli druga, czyli
Wszystkie chujowe.
Dobrze.
ona dostaje dodatkowy głos do puli. Robimy losowanie, która stylówka u Ciebie zostaje, a Ty, Dominik, musisz się przebrać.
Dobra.
Okej, przygotowałam los, jest tu jeden dodatkowy na stylówkę najwyżej ocenianą.
Dominik się przebiera?
Zobaczymy, którą najbardziej chcesz wylosować.
Chyba trzecią, mimo wszystko tam jest najwięcej rzeczy, które wiem, że ubiorę na co dzień, bo ta druga mimo wszystko jest piękna i ubrałbym ją rzeczywiście na jakiś
Oni mu to za karę robią. I tak, kurwa, mamy na ciebie materiały i do końca życia w genzie będziesz się kurwa ubierał, nie?
fancy event, to takie zdarzają się mimo wszystko rzadko i by tylko leżało w mojej szafie, ale niech zdam się na los.
Zobaczymy, czy szczęście Ci dopisze.
Dobra, mam.
Olek zdobywa stylówkę trzecią! Let's go!
Let's go!
I dodatkową nagrodą dla Was, widzowie, jest to, że zobaczycie Dominika w pięknych ciuszkach.
Wow!
Chodź, Dominik! Let's go!
Ja mówię, on widzowie tam odpracowuje, nie?
Czuję się trochę kobieco. Nie mówię, że źle, w sensie właśnie, że dobrze i aż mi się dziwię.
Ale jak się od razu, kurde, ruszasz taka!
Taniec brzucha, tylko nie umiem.
Lil Uzi Vert. Biały Lil Uzi Vert.
Widzimy się za tydzień o 17:00.
Ja pierdolę, stary.